Fajny mam nick, podoba ci się, kurwa.
Mocny.
Dzisiaj ustawiłem na streamie. Chciałem sprawdzić, czy jest dostępne i mi się ustawił. Ja mogę zobaczyć, kur, kiedy mogę zmienić? A nie, dobra, mogę zmienić. Nie, nie, nieuczesana sprawdzam, czy jest nieuczesana. No powiem tak, oficjalnie. <laughs> Wiecie, co jest mega spierdolone w tej kurwa grze jebanej? Nie możesz sprawdzić, jakie niki są dostępne. Jak wpiszesz nick, no i chuj, jestem nieuczesaną. Cześć, sprawdzę w lolu. No i chuj, patrz to, o, nieuczesana. <laughs> No kurwa. A kiedyś było, sprawdź dostępność opcja i teraz tego nie ma. No jak kurwa można coś takiego zrobić? Tak samo było ze szkermeszkerem ogólnie.
A że takiego niku nie było zajętego?
No właśnie, ja byłem w szoku. Ja byłem pewien, że wiesz, że pokaże mi, że zajęty i będę musiał kombinować.
Kim ty w ogóle grasz? A nie uczesaną.
<laughs> Będę grał tylko rudymi postaciami teraz.
To ci wybaczam,
Dobra, komu tu rozdać prezent? Jo! Co to za li... <laughs> Prezent na nich nas czekał.
Może ktoś ci kupi skina, jak masz taki nick.
Bez kitu, że pokażę stopy ze skina. <laughs> Może się nabiorą. Kurwa, jedziemy! Pizza, pizza, pizza.
Pizza!
Pizza.
Pizza!
Pizza.
Pizza!
O my god! Jestem zrobiony z papierusu. Nie! Nie! Nie zjadłem. No co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest?
Nie!
Ona O P jest, ty.
No kurwa, ja jej nic nie zadaję!
O!
<laughs> Ja jestem chirurg i ja będę chirurgował tutaj ludzi.
<laughs> Jakie zdjęcie, kurwa, sali operacyjnej.
To, co widzisz na powiększaniu fiuta. Dobra, nie jesteście, nie jesteście kurwa, godni dzierżenia mojego skalpelu z pleców, tylko ja go mogę nosić to. Spuść mi się w dupę, proszę. Pierdolisz, Dominik, do mnie. Pierw na kawę zaproś, tygrysie. I co on robi? Ty, ale klasnął mi kurwa w jaja, ty? Chodź.
Tunuj go, tunuj, ble!
Babuszka weszła do Discorda. Pomóż mi.
Błagam.
Błagam! Napraw mnie! Czy dasz radę, kur... To oni Drake'a robią. Szósty zmysł mi to powiedział. Kur... Lepiej, żebyś był cicho, kur...
Nie jest kurwa, szósty zmysł, tylko jakiś szósty głos w głowie.
<laughs> O, o, o!
O, o, o! O!
Łota rozpierdol.
Wybali mnie.
Ej, kurwa, co?
Nie mam je.
Bąbel! Ej, ej! Pierwszy raz widzę, że Heimerdinger coś robi w ogóle. Jeszcze z takich pingwinków, kur... <laughs> To są bałwany.
Patrz, co to kurwa jest.
Jak tu dzielnie walczył, kurwa, ten żołnierz.
<gasps> Ale on ma język, kurwa, ty go ostrzysz, kurwa, czy co?
Temperówkę. Walam.
<laughs>
Była jakaś bajka i tam wyglądała ryba tak jak ten pajk teraz. Kurwa mać, jak to się nazywało?
W pustyni w puszczy.
Nie.
Skazani na szczęście. Forrest Gump. <laughs>
Oszaleć kurwa idzie.
Dasz mi żółtą karteczkę tą kartarinką?
Ojej.
Albo czerwoną, jak kurwa kolor klapsa na twojej dupie.
Połóż mi kulkę w dupę tą orianką.
Z dupy to ci tylko gringle można wyjmować. Chciałbyś giereczkę, co? Chciałbyś giereczkę, co? Mam dla ciebie instrukcję, jak to zrobić, żeby dostać za darmo prawie gry. Wchodzisz link w opisie, klikasz i masz tu dosłownie wszystko, czego tylko potrzebujesz. D L C do Simsów? Nie ma sprawy. Masz wszystkie D L C przecenione o kilka pierdolonych procent. Może doładowanie R P czków, kurwa, w lolu. Nie ma sprawy, wszystko jest przecenione, mordzie. A może po prostu gierkę komputerową typu Minecraft? No to masz za sześćdziesiąt pięć złotych, gdzie to normalnie jest warte stówek. Także jest tu dosłownie wszystko, czego sobie wymarzysz. Wystarczy tylko wejść, kliknąć, kupić i ja coś z tego mam i wy coś z tego macie i wszyscy coś z tego mamy. Także zapraszam i zapraszam z powrotem z odcinka. Nie!
Ironia.
Kurwa, dżungler, masz tu przyjść w tym momencie, kurwa.
Useless kurwa top.
Useless, kurwa, dżungler! Co to odpalasz? Zobacz, że masz double killa na bocie. Nie, no ty jesteś kurwa głupi. Ja pierdolę! Błagam, dobra. Już wolałem, jak byłeś w dżungli, szczerze.
Ej, ale kurwa, masz tarczę jakąś?
Też ją chyba ci spierdoli.
Chłopa nie ta.
A jeźdź tą tarczę, chłopie.
Ty grasz... Ty grasz kurwa Yumi czy kim?
Czy kim gram?
Czy kurwa Lulu?
<laughs> Gruby to może mi postać fiuta.
Gragi.
I nie mówię o Gragasie.
Chęcią.
<laughs> Ja pier...
O, widziałeś ten bandaż, kurwa?
Widziałem ten bandaż, kur...
Z Bydgoszczy do Gdańska, kurwa.
<laughs>
Oj. O, o, o.
Kurwa, widziałeś!
<laughs>
Myślałem, że uczcimy to ciszą, kur...
Oj.
Ja pier...
Oj.
Ja jestem, kurwa, E U Masters chyba.
Dawaj go.
Tego nikt nie widział, a widzieli wszyscy, kurwa, co w No, no.
Widziałem, widziałem.
Ale możecie, kurwa, troszeczkę poczekać z tą decyzją?
Pierdalaj.
Dobra. Twoją matkę mam pierwszą.
O, za pedały. Kurwa, jakbym miał codziennie grać w Lola, to bym chyba wolał nie grać w Lola, szczerze.
Brat wziął rękę i podbródek podtrzymał, mówiąc to zdanie. <laughs> Widzisz to, kurwa, jak to się robi na łazarskim rejonie? Jakaś kurwa na topie, jakaś kurwa na topie, jakaś kur... I popi. <laughs> Kłamałem.
Oj, mam przekichane.
Na której? Koniec gry. Koniec gry.
Pierdalać.
Koniec. O, o, o!
Ale ci...
No kurwa, ile w tym powietrzu będę jeszcze stał, no do chuj.
Zróbcie coś, co skończy grę.
Mam pomysł.
<laughs> Dobra, ja tego nie kończę.
Nine Stefan! Nine Stefan!
Dobra, ja to kończę. Nie mogę! Panowie, panowie, odwrót, odwrót! Nie chcę widzieć, nie chcę tego, nie chcę tego widzieć, nie chcę tego widzieć, kurwa, nie chcę tego widzieć, że oni nam rozpie...
Podaj to, podaj to. Nie chcę tego.
To było straszne, kurwa, było straszne. To jest pojebane, że Malphite bez erki takie coś mi zrobił, kurwa.
Ten tam gałę robi, kurwa.
Udław się śmieci.
Dobrze, dobrze!
Gdzieś ktoś, kto ma rain.
Ja!
Ja pierdolę.
Nie było tego na studiach.
<laughs> Brat doszedł po tej śmierci.
Miał rudy Johnny. Ty, a dlaczego nie tanki?
Bracie.
Jak on nawet nie ma R S.
Nie, dobra, zaraz wychodzę z tej gry.
Oni mną rzucają jak szmatą.
Oj, chyba nie zabijamy.
Lubisz to?
No nie powiem, że nie.
Wiesz, jak się rzucasz motą?
Rzucałem twoją starą.
<laughs> Ale na pusto mu dałem.
<laughs> Na pustą, na pustą, kurwa.
No.
<laughs> Już szczeniaczek się odpala.
Ja umarłem?
Kurwa! O co chodzi? O co chodzi? Dlaczego ona jest tak mocna?
Nie ma Drake'a.
Chłop musiał sprawdzić w kokpicie, czy go nie ma, kurwa, na pewno. Ja cofam.
No i...
O kurwa! A ty nie mówisz, że tu takie coś przywiozł?
A ja cię widzę? Nie widzę.
Ebola, ebola! O
O,
Ty debilu
Boże!
Kurwa
jeba.
O Boże!
pierdolona!
O bomba na bramkę!
To jest zawsze bumble, to jest zawsze bumble.
Gruby, gruby na bramkę! Daj się, wierzę, wierzę, uderzcie! Ja zrobię backdoorę! Ja pierdolę! To jest moja szansa!
Bel, jesteś kurwa spierdoliną, nie?
Bubel, wypierdalaj z tego składu. Wszystkie kredyty idą do mnie za tego backdoorka. Co to za chinole? Pełna energia, kur... Na pełnej z tą fotosyntezą, panowie. No one want to be re recist, rencist. Oj boj. To może podlegać pod jakiś kodeks przywoływacza. Fujo pod soraki musi być kurwa nieziemski. Ole mam kurwa nanice, ty! Tu to za bananieca. No ja tak zrobię. Ty, jakie mam cyce w lewą stronę jakieś wykrzywione.
ale na, na szczęście mam
Jaki kurwa fioletowy cyc.
jagodzianka.
Czaisz, że pod tym nie mam nóg? Po prostu jest tak zamodelowana postać, że sama spodniczka się rusza, jakbym miał nogi, a pod tym tak naprawdę nie ma nóg.
Nie no, zły pomysł.
Zobacz to.
Zobacz to.
<laughs> Ja idę do nieba.
Zobacz tego zioma. Stary jest real.
Ej, ja tu tańczę za niego. Biodrkami rusza, zobacz. Ale wolna ta gra, kur... No nie wiem, no mogliby przyspieszyć trochę rozgrywkę. Tyle tych trybów zagrałem, że kur... Nie wiem, czy mi r***ły mózg i dopaminki kurwa nie czuję, czy co? Ktoś tu zapierdoli to... O, z bomby dostałem bombę, rozumiesz?
A też masz na trashu napisane balans cały czas?
A to nie jest jego nick po prostu?
A on ma nick taki.
<laughs> Ja ogólnie myślałem, że sobie żartujesz.
To wygląda jak jakiś stan.
Nie wytrzymam tego! <laughs>
Nie no, ten kurwa master jest jakiś spalony c***, kur...
Aha, to wyzywa ten się tak tam nazywa. Mam cię, kur... Zostałeś właśnie zbamburszkurowany, kurczę, pan A K C L.
Ej.
A K czterdzieści siedem. <laughs> Wafelki ryżowe. Ciekawe, co tam kurwa Rice robi. Rice ma przejęte, że z jego potomków robi się wafelki.
Dupy.
<laughs> Ja się mutuję, kurwa. Ja tego nie wytrzymam. Nie wytrzymam tego! Potnę się! Optimus Prime.
Nie wiem, a to jest plusik, plusik.
Zaczarowany burdel!
<laughs> Wiedziałem, wiedziałem! To był test, kurwa, to był test. Nie zdałem. No, to jest kurwa p***, jeba, śmierdolec. No. Tak w skrócie. Boję się tego skrótu, kurwa, rozwinąć. Czemu ty, kurwa, jesteś moim e, przeciwnikiem? Ty chcesz dostać, kurwa, tak zwany wpier... Co to za wart robi? <laughs> Warty są w tej grze? Uuuu, from the downtown, kurwa!
Nie wiem.
Boing. Zniknął mi! Umarłem!
Bang!
Ty!
O, jest, zabiliśmy.
Co jest, kurwa? <laughs> dwadzieścia pięć golda dostałem za kurwa. <laughs> Jest śmiertelna kukła i chuj. Dobra, co?